Ała! Siemano, siemano widzowie. Witam was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, wróciłem na spota, na którego obiecywałem, że, że powrócę. Chłopaki wyczaili mnie na Instagramie. Kto do mnie pisał?
Ten.
Ty, ziomek do mnie pisał, okej, okej. I co, wy ogólnie to budujecie, tak?
No, można powiedzieć.
A jak to się zaczęło? Opowiedzcie tutaj szybko widzom z YouTube'a.
E, zaczęliśmy budować tam na dole
Tam na dole. Tam na dole.
No, no, no.
Byliśmy amatorami, nadal jestem, ale okej.
jeszcze.
<laughs>
Zaczęliśmy budować
Już nie jestem, tylko
Nie no, już nie jesteście amatorami, bo tutaj słyszałem, kolega już dwa razy był na obozie u Macuka, tak?
gdzieś tam. Raz!
A raz byłeś, no.
Ale to nie ja.
A, ty też byłeś, no to was dwóch, tak?
Ten też był.
No to już, już nie jesteście amatorami, już jesteście prawdziwymi dirtowcami, tak?
A to...
Już pierwsza ręka złamana na rowerze, to, to już, no, no, widzicie jakieś firy, widzicie jakieś firy i co?
Ja nogę połamałem, ale nie na rowerze.
Dobrze trafiłem, tak? Czyli, czyli wy gdzieś tu mieszkacie obok, tak?
No.
No i tak to się zaczęło, że znaleźliście gdzieś tu ten teren, tak?
No ja mieszkam jakoś dwieście metrów.
No, w sensie jeszcze wcześniej kopali.
Na początku zaczęło się od zjazdów za apteką i po prostu w dół, z górki.
No tak, zaczęliśmy tam kopać, potem...
No. Jakoś się rozrosło.
No, potem ten tutaj zobaczył miejsce.
No dobra, ale tu są spore te, spore dziury. Ktoś wam pomaga jakąś koparką, coś takiego?
Nie, nic, zero, wszystko wpadło.
A ja widziałem, że to taki mały pichon stał, taka mini koparka.
A, no to mojego taty jest, ale nie, tutaj nie wjeżdżam nigdy.
No, nie wjeżdżał tutaj, ty. Okej, a tam jakaś przy domu jeszcze hopa, taka mniejsza, nie?
A, no to to moje, ale to się...
To chyba od tego się zaczęło, co? Taki step up.
Nie, znaczy to ogólnie kiedyś było o wiele mniejsze i...
Aha.
I teraz to po prostu zacząłem sobie powiększać, ale jeszcze nie tak jak chciałem.
A i tam, tam brakło, to teraz tu, tak?
Tak, no.
Ale tamta też będzie działać, czy nie?
Będzie, może kiedyś.
A, no to spoko, spoko.
Ale jest działka na zoba- ten...
No bo on ma tu tak,
A, inna działka już, okej, no.
No.
No dobra, to co? Skupimy się dzisiaj na tym, panowie, bo trzeba byłoby tu ogarnąć trochę. Pokażę widzom w ogóle, jak to wygląda, bo jak tu byłem, nie wiem, parę tygodni temu, no to to było jeszcze takie, wiecie, trochę sketchy. Tu chłopaki teraz przykryli dywanami, trochę podsypali. No jest lepiej, jest lepiej. Tak to się prezentuje teraz. Krzychu, walniesz testowy skok po nagrywkę? Dawaj. Mały problem widzę z dywanem, bo on tutaj spada, pod nim są płyty.
Ej, daj ten
Więc trzeba by tu lekko podsypać. Tu trochę ogarniemy jeszcze najazd i wydaje mi się, że można coś posztuczkować. Yeah. Lekki niedolocik był, wychodzi na to, że potrzeba tutaj sporo prędkości, więc wydaje mi się, jak troszeczkę poprawimy sobie tu jeszcze najeździk, gdzieś tam zabierzemy te liście, uklepiemy coś, to, to prędkość powinna być spoko i na spokojnie już będziemy sobie mogli tutaj przygotować się do wybicia jadąc, bo, bo teraz jest tak trochę ten, trochę jeszcze wbija, nie? W ogóle to jest mega miękko też, więc chłopaki tam robią yy, yy, najazd na, na treningówę w gąbki.
Przyjechał i robi.
<laughs> No dobrze, dobrze, jak ktoś mówi no dig, no ride, tak?
Ogólnie powiedz mi, yy, trafiłem z tym, że tutaj tu młodzi ludzie robią. Ile macie lat?
dwanaście, trzynaście, jedenaście niektórzy.
dwanaście, trzynaście, no jedenaście, no to trafiłem, trafiłem, nie?
A i tamten młody jeszcze dziesięć.
Tak jak mówiłem na poprzednim odcinku. I ten najmniejszy wariat dziesięć lat, tak skacze. Szacun stary, szacun, nie?
I doleci! Ajajaj!
Oj, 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 oj. <laughs> No i właśnie tak to wygląda tutaj, nie?
Ojej.
Pełna wolna amerykanka.
Ajajaj.
Oj. Kto to lata?
No, ja latałem.
Czy to jest dopiero w trakcie prac?
Ogólnie była banda,
Nie, to jest skończone.
To już jest skończone, tak?
bandy zrobili. Nie no, lądowanie trzeba dosypać, lekko bandy i da się latać.
To jest skończone według niego i tamtego.
Hopa jest taka zła na dziesięć, ale coś się zrobi i będzie, i będzie dziesięć na dziesięć.
No to kto to leci? No pokażcie, pokażcie jak to się leci.
On kaleka, tamten może polecieć.
No to leci ktoś?
No tamten może poleci, a tak to nikt, nikt nie poleci.
Tamten świr od zadań specjalnych. No to lecimy.
Prawie, prawda.
Lecisz to czy nie?
Nie, albo jaja obite już.
Jajo crash.
Aha, ziomek ten, jak tu chłopaki mówią, miał jajo crasha, tak?
On ją...
Także, także już dzisiaj, na dzisiaj odpuszczone ma. O, o. Tak właśnie wygląda najazd. A powiedz mi, czemu skasowaliście tego dropa, co tu był?
Znaczy, bo chcieliśmy robić drugą jakby linię stolików tam, ale coś nie wyszło, no i chcemy bardziej się skupić teraz na jednym miejscu, żeby one było dobre, a nie tak, że mamy kilka miejsc i są same hopy.
No. Aha. No dobrze, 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 dobrze. No to dawajcie, lećcie. Ja pocisnę po was. Rękawiczki Foxa są zakładane, czyli coś się będzie działo zaraz.
Dobra, a, a
Łamał.
Klepcie, klepcie, bo ten piach to inaczej tu ciężko jedzie. Wiecie co? Ja bym wam w ogóle polecał trochę tej ciemnej ziemi brać. Bo z tą jasną będzie serio problem, bo to jest piach, nie?
Nie.
Trafiłeś?
Kicker to jest tam połówka jego.
Ty rowerem ze Stargardu leciałeś?
Nie, podwiozła mama.
A, spoko.
O, tam jest ten.
Dziś taka jest u nas praca. Trzech, dwóch robi, a reszta stoi i się gada.
Dobrze jest.
Jest do...
No niestety, za bardzo dzisiaj nie poświrujemy, ale wierzę, że jak chłopaki w końcu stawią znowu tutaj ten starter, to prędkości będzie. Nosi w prawo, nie?
No miękko jest bardzo.
No, to, to swoją drogą. Ała! A, moje jaja! <laughs> Dobry locik, Krzychu. Yo!
Nie no, lepiej, chyba.
Yo!
Siądzie.
Przełamałem na odcinek, gościu.
No ciśnienie poskoczyło aż.
Wszystko dla widzów.
Nagrywaj. Z bomby na bombie.
Ale podasz mu Instagram?
Co drugi ziomek tak mówi.
Ej, powiedz jeszcze raz. Tu kartę ktoś może odczytać jego pin. <laughs> Nie pokazuj tego kodu, kurde!
<laughs> Dobra, macie.
Nie!
<laughs> Kupcie sobie coś.
Dobra. Dobra.
Złoty pięćdziesiąt na koncie.
Z bomby na bombie, co drugi ziomek tak mówi tu do mnie. Pa.
Zwłoki, kurwa. Widzę, że hopa przypada do gustu Krzychowi.
Fajna, przyjemna.
No, dobrze, dobrze, latasz, szacun Krzychu.
Nie no, mogło być lepiej, ale mokro.
Co, poprawicie coś, wrócimy za jakiś tam czas, nie? Bo dzisiaj już niestety szybciutko ciemno się zrobiło i nie zdążyliśmy nic polatać, ale dzięki za gościnę i do następnego, nie? Dzięki za gościnę do Was również, widzowie. Pamiętajcie o zostawianiu łapek w górę, pisaniu komentarzy i subowaniu kanału. A na pewno zobaczymy się w kolejnych odcinkach. Pozdro!
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle. Na mordę kuda. To ja i moja grupa. Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.